Szczęść Boże! Witam w kolejnym wydaniu Wiadomości Życia Kościoła. W dniach od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego kwietnia w naszej diecezji odbyły się wiosenne spotkania katechetyczne, w ramach których konferencję metodyczną wygłosił znany rekolekcjonista i duszpasterz młodzieży ksiądz Przemysław Kawecki, salezjanin. Ksiądz Przemysław w swoim słowie do nauczycieli religii wyjaśnił, jaki wpływ na wychowanie w wierze ma popkultura. W rozmowie z naszą redakcją wyjaśnił, w jaki sposób reklama oddziałuje na każdego, a szczególnie na młodego człowieka.
Twórca reklamy musi jakby dotrzeć do serca odbiorcy, czyli do człowieka dwudziestego pierwszego wieku. Musi dotknąć jego głodów, jego tęsknot, jego pragnień. I dlatego też często te nasze krótkie filmiki reklamowe, które nas męczą i drażnią czasami w telewizji, czy gdzieś tam w internecie, jak się im przyjrzymy, to zauważymy, że tak naprawdę za tą pierwszą warstwą, z której się śmiejemy albo denerwujemy, tak naprawdę ukryte są bardzo konkretne przekazy o tym faktycznie, jakie to społeczeństwo jest, tak? Czyli czym ono żyje, jakie ma tęsknoty, co gdzieś tam jest ukryte głęboko w nas, za czym my tęsknimy, czego pragniemy. I faktycznie z reklamy, kiedy się tak przeanalizuje pod kątem naukowym, można wyczytać trochę o tym, jakie to społeczeństwo dzisiaj mamy, czym ono żyje. No tak po prostu jest, tak? I reklama jest ikoną popkultury, najprościej można stwierdzić.
Filmiki reklamowe są dobrą pomocą w katechezie.
Ja zawsze chętnie wykorzystuję na rekolekcjach, kiedy głoszę na przykład młodzieży rekolekcje, to często korzystam z reklam, bo one są krótkie, zabawne, jednocześnie w dwudziestu, w dwadzieścia kilka sekund twórcy reklamy w ciągu dwudziestu kilku sekund opowiadają niesamowite historie, tak? Oczywiście czasami reklama reklamuje jedną rzecz, a ja wykorzystuję ją do drugiej, ale tak jak powiedziałem, wielokrotnie to są reklamy, które hmm, chociażby mówią o rodzinie albo o tęsknocie za rodziną, tak? Rzadko kiedy ja widzę reklamy, w których na przykład, nie wiem, samotny ojciec wychowuje dzieci, tak? Raczej pokazana jest rodzina, która jest zadowolona, szczęśliwa, chociażby tu nawet ten trend pokazuje, że jednak jeszcze jesteśmy dalece od tego, żeby pokazywać alternatywne formy rodziny w reklamie, tak? Jak się o nich często mówi, tak? Czy, czy pokazywać jakieś takie rodziny niepełne, chyba że są to reklamy społeczne.
Warsztaty metodyczne zostały zorganizowane przez Wydział Nauki i Wychowania Katolickiego Kurii Diecezjalnej w Zamościu. W sobotę dwudziestego siódmego kwietnia w lubaczowskiej konkatedrze odbyła się uroczystość nadania hufcowi Związku Harcerstwa Polskiego w Lubaczowie imienia księdza Wiktora Haspaneckiego oraz poświęcenia nowego sztandaru. Uroczystej mszy świętej przewodniczył Jego Ekscelencja ksiądz biskup Mariusz Leszczyński. W swojej homilii ksiądz biskup zwrócił uwagę na to, że nawet będąc blisko Jezusa można go zagubić.
Nawet ci, którzy są blisko, najbliżej Pana Jezusa, mogą Go zgubić.
Wiemy, co to znaczy. Niby jesteśmy blisko Pana Jezusa, wierzymy w Niego, ale nie zawsze, nie do końca wypełnia On naszą codzienność. Nie zawsze, nie do końca jest dla nas wszystkich punktem odniesienia do wszystkich naszych sytuacji życiowych, do każdej dziedziny życia. Tak, to dotyczy również nas jako katolików. Tych, którzy się odwołują do katolickiego światopoglądu. Nieraz nam się zdarza, że odchodzimy od Pana Jezusa. I zawsze to się dzieje, kiedy na przykład popełniamy jakiś grzech, mniejszy albo większy. Odchodzimy od Pana Jezusa, ale mamy zawsze szansę, by do Niego powrócić. Poprzez może trudną bramę, trudny moment, jakim jest sakrament spowiedzi, bo to nie jest łatwa droga powrotu do Pana Jezusa. Nie zawsze to jest łatwa droga.
W sobotni wieczór dwudziestego siódmego kwietnia w katedrze zamojskiej ksiądz biskup Marian Rojek świętował swoje imieniny. Mszy świętej razem z księdzem biskupem Mariuszem Leszczyńskim i kapłanami z naszej diecezji przewodniczył sam solenizant. W homilii pasterz kościoła zamojsko-lubaczowskiego mówił, czym jest prawdziwa miłość.
Prawdziwa miłość ma oczy otwarte. Kocha nie to, co sobie wyobraża o człowieku, ale kocha to, kim i czym dana osoba rzeczywiście jest. A serce Jezusa ma w sobie taką otwartość, że potrafi kochać nas wszystkich takimi, jakimi jesteśmy. A jakimi jesteśmy, to najlepiej On wie.
Na zakończenie ksiądz biskup podziękował za życzenia imieninowe.
Wszystkim osobom, zarówno świeckim, jak też duchownym oraz siostrom zakonnym i przedstawicielom życia konsekrowanego z naszej diecezji, ale nie tylko z tej owczarni zamojsko-lubaczowskiej, również i z innych. Tym, którzy występują w imieniu własnym, czy z racji pełnionego urzędu lub społecznej funkcji. Każdemu, kto osobiście, listownie czy telefonicznie przekazuje mi w tych dniach imieninowe życzenia, przede wszystkim bardziej niż symbolicznymi darami, życzenia oplecione własną modlitwą, skarbem Komunii Świętej ofiarowanej w mej intencji, zasługi jakiegoś krzyża, choroby, trudu czy cierpienia. Wszystkim z serca dziękuję za waszą prawdziwą twarz.
Takimi bądźcie na każdy dzień. Niech w was jaśnieje wobec każdego szlachetność i duchowa dobroć oraz czynna życzliwość, aby wszyscy mogli poznać, iż jesteście prawdziwie uczniami Chrystusa. Amen.
W czwartek drugiego maja na Jasnej Górze spotkają się biskupi diecezjalni. Następnego dnia wezmą udział w uroczystościach Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Z historią tego miejsca, jakim jest Jasna Góra, została wpisana historia całej Polski, zaznacza arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski.
Wrócić do korzeni, a wraz z wiarą chrześcijańską tutaj na ziemi polskiej i z krzyżem, który jest takim pierwszym fundamentem ewangelizacji, przyszła do nas również szczególna wiara i zawierzenie Bogu poprzez Maryję. Maryja zawsze jest z Chrystusem i to nie tylko w dziele właśnie wcielenia jako Jego matka, ale również w dziele zbawienia. I dlatego z historią tego miejsca, jakim jest Jasna Góra, została wpisana, można powiedzieć, historia całej Polski. Tam my się odnajdujemy, tam od, w niej, w tym obrazie znajdujemy znaki tożsamości naszej, a jednocześnie naszej wierności i jedności. Bo gdziekolwiek się udamy, na krańce świata, to spotkamy się z Polakami, którzy tam być może już od pokoleń mieszkają, tam pracują, tam się poświęcają, ale ten symbol wiary związany z obrazem i z ikoną jasnogórskiej naszej Matki jest obecny. I tutaj możemy powiedzieć, że dziękujemy każdemu pokoleniu Polaków, że z tym miejscem, jakim jest Jasna Góra, związali swoje życie, związali swoje nadzieje, ale i bóle, bo tam przychodzimy we wszelkich naszych sprawach, przedstawiając Matce Bożej nasze życie, a jednocześnie z prośbą o to, żeby ona uprosiła nam pomoc u swojego Syna.
siódmego maja o godzinie siedemnastej w Lubaczowie odbędą się uroczystości papieskiego odpustu maryjnego ku czci Najświętszej Maryi Panny Łaskawej Lwowskiej. Mszy świętej odpustowej przewodniczył będzie ksiądz biskup Marian Rojek. Podczas uroczystości samorządowcy zawierzą swoje małe ojczyzny Pani Łaskawej. jedenastego maja w sobotę Ruch Światło Życie Diecezji Zamojsko-Lubaczowskiej zaprasza na wielką wyprawę otwartych oczu, tym razem do Górecka Kościelnego. W programie Wędrówka po Roztoczu, Eucharystia, wspólny posiłek i koncert zespołu La Pallotina. Więcej informacji u księży moderatorów w parafii, a także na stronie w w w kropka oaza kropka zamojsko lubaczowska kropka p l. Patronat medialny nad wydarzeniem objęli Katolickie Radio Zamość i Telewizja Lubaczów. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień. Szczęść Boże!